A ja ciągle wbrew wam. Ze mną moja wataha. A ja ciągle wbrew wam wracam. Rzuciliście mnie między wielu, lecz teraz wraca ze mną moja wataha. Wataha. Doświadczyłem zrozumienia bratniego serca w ludziach wyklętych przez was. Przez was. A ja ciągle wbrew wam wracam. Ze mną moja wataha. A ja ciągle wbrew wam wracam. Upadli, powstają, upadli, powstają, upadli, powstają, upadli, powstają. Kto nie skacze, ten basista, kto nie skacze, ten basista, kto nie skacze, ten basista. Kto nie skacze? Kto nie skacze?
Kto nie skaże? Kto nie skaże? Pyka moja psycha, mrokami nasycona, rośnie cała schiza, wizjami zamęczona. Farmakologicznie spokój wymuszony, myślami zaginani, frustracją wycieńczony. Chaos wdarty, nie werbalnie. W samotności czekam, zażywam ją, choć nie chcę. Ona mym lekarstwem, z paranoją i obawą. Ile brać jeszcze muszę, zanim się zatracę? Ile brać jeszcze muszę, zanim się zatracę? Fantasmagorie zdrowo napędzane tworzą trajektorie, których nie ogarnę. Substancją zbawienną, głosy milkną w głowie. Ile zostało we mnie swej osoby? Chaos wdarty, nie werbalnie, sny na jawie, nie przerwane. Ile brać jeszcze muszę, zanim się zatracę? Ile brać jeszcze muszę, zanim się zatracę?
U ciebie są, nie? Kurde Wire, więc, żeby nie byli stratni, macie złotego bączka od nas. On jest złoty, a skromny, ale spójrzcie tylko.
Wow! Dziękujemy! Dziękujemy!
Słuchajcie, to jest dla nas zaskoczenie ogromne.
Łapy w górę! Wszyscy jak tu jesteśmy, uwaga! Jak jedno serce! Hop! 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 Charakter wybrany, roszczeń, strach zawarty, miłość swe układy, człowiek nic warty. Chore masz zagrania pełne wyrachowania, ludzka godność dla ciebie nieznana. Ile jeszcze musisz innych zgnębić, by siebie uzdrowić, swego móc nakarmić? Ciągle widzę W samotności pochylasz głowę, nie przyznasz się. Leczysz kompleks moim kosztem. Leczysz kompleks moim kosztem. Leczysz kompleks moim kosztem. Leczysz kompleks moim kosztem. Tobie! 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 Tobie!
Ale czad! Zagajnik! Wiecie, co macie robić? W górę!
Czas i przestrzeń, miejscu, w którym z tobą jestem, otoczeni tłem, brakiem relacji czy mnogość ludzi, pożera lękami. Żyjemy w paradoksie masowego przekazu, trzymając się bezcelowych tematów. Człowiek z człowiekiem nie potrafi rozmawiać, przed drugim istnieniem tylko udawać. Nie potrafimy w pełni zaufać, wiecznie zakryte nasze oblicze. Rośnie poczucie dystansu, nie rozumiem tego czasu. Rośnie poczucie dystansu, nie rozumiem tego czasu. Dobrze wiem, co znaczy być zgubionym w mgle, zgubionym w mgle. Dobrze wiem, co znaczy być zgubionym w mgle, zgubionym w mgle. Sztuka nawiązania otwartego kontaktu, lecą na ufność i życie w strachu. Trudno dla każdego jest ta wędrówka, mówienie prawdy o własnych lękach. Nie potrafimy w pełni zaufać, wiecznie zakryte nasze oblicze. Rośnie poczucie dystansu, nie rozumiem tego czasu. Rośnie poczucie dystansu, nie rozumiem. Dobrze wiem. Zgubiony w mgle, zgubiony w mgle. Dobrze wiem, co znaczy być zgubionym w mgle, zgubionym w mgle.
Nic nie poradzisz, nic, nic nie poradzisz, nie umiem milczeć, stać bezczynnie. Kiedy zrozumiesz, tak wreszcie zrozumiesz to dla dobra. Abyś przejrzał, nikt nikt nie tłumaczy, co słowo twe znaczy, to ważne dla ciebie. Wiem, jak bardzo pod to spoglądam i prosto oceniam to dla dobra. Byś przejrzał, stałem się kamieniem zgorszenia, piekielnym znakiem, prośbą o zmianę. Widać me zawistne spojrzenia, perwersje twoje, dobrze mi znane, jeszcze większa żądza zniszczenia, wielkim podziałem i ciągłe lękanie. Stałem się kamieniem zgorszenia, sumienia głosem, prośbą o zmianę.
Zaśpiewamy to razem? Każdego mego dnia w bezsenności się zatapiam. Stałaś się mym cieniem, który do mnie przemawia. Bliskie osoby chciały mi doradzić, jak w codzienności swojej wstawać, walczyć.
Jesteś chorobą nabytą, nie dziedziczną. Jesteś większym od wszystkiego, co w życiu widziałem. Widziałem. Odejdź ode mnie, jak najdalej. Odejdź ode mnie, byle najdalej, jak najdalej. Odejdź ode mnie, byle najdalej, jak najdalej. Odejdź ode mnie, byle najdalej, jak najdalej.
To lecimy!
Upadłym gatunkiem ludzkość się stała, gdy człowieczeństwo wymarło, jest no to oddani agresji wszystkiemu, co inne, a różnorodność jest tak niechciana. Wszyscy łapy w górę! Jedziemy! Otwórzmy oczy! Dokąd zmierzamy? Otwórzmy wreszcie szansę na zmiany. Otwórzmy oczy, zakryte szaleństwem. Skończmy wreszcie z mentalnym męczeństwem. Samo zniszczenie naszym dziedzictwem. Co? Macie w sobie jeszcze energię! Uważajcie, bo już za chwilę wszyscy w górę! Hop, hop! Hop, hop! Hop, hop! Hop, hop! Rozwala mnie to farsa, pełna dezinformacja. Wyraziśnie mówią, one przecież sobie siują. Z pyłku do przypuszczeń tworzycie dzisiaj fakty. Dlaczego masz myśleć i szukać całej prawdy? Tylko nie będziesz szturm i bełkot próżnych słów. Tylko wreszcie mógł uciszyć szepnąć szum. Tylko nie będziesz szturm i bełkot próżnych słów. Tylko wreszcie mógł uciszyć szepnąć szum. Stwórzcie społeczne zakłamanie należycie i jakąś kurwa bzdurą wiadomości dociążycie. Słuchając was nie wiem, co sam mam o tym myśleć. Czy wy celowo do chaosu dążycie? Tylko nie będziesz szturm i bełkot próżnych słów. Tylko wreszcie mógł uciszyć szepnąć szum. Tylko nie będziesz
Słuchajcie, to jest widok niesamowity, kiedy tutaj możemy stać i patrzeć na to. Osobiście wam bardzo dziękujemy za to, co zrobiliście w głosowaniu na Bączka, na Poland Rocku. To była noc. Zawsze możecie liczyć na nasze serducho. Zawsze. Zaśpiewacie z nami te słowa: zachowam swoją odmienność, zachowam swoją tożsamość. Tak? Spróbujemy, dobra? Zachowam swoją odmienność, zachowam swoją tożsamość. Zachowam swoją odmienność, zachowam swoją tożsamość, zachowam swoją odmienność. I teraz wy, uwaga. Zachowam, zachowam, zachowam. Zachowam swoją odmienność, zachowam swoją tożsamość, zachowam swoją odmienność. Zachowam swoją odmienność, zachowam swoją tożsamość, zachowam swoją odmienność. I razem! Zachowam! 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 Napierdalać! Została swoich ust, płaczę, to wszystko dookoła. Nie ma wcale sensu, ani jednej prawdy. Patrzę, jak zbieram, ja się, czy to jest tak, czy tak ma być. Zbuduję od nowa, to wszystko poukładam, będzie jak nowe. Sowa pęta liczy moją głowę ciągnie w dół. Sowa pęta liczy
Jest cała ekipa, o kurde. To gotowi na siekę, tak? Jedziemy do końca na pełnej piździe, tak? Dobra. Kurde, zajebiście się dla was gra. Mega.
Zapierdolamy! Każdy dzień bywa tylko sennym koszmarem. Rzeczywistość przytłacza swoim namiarem. Różnice poglądowe zarzucają nam wieki. Wymuszone działania, ukryte w sobie krzyki. Obudź mnie! To jest mój koszmar. Obudź mnie, obudź! Ja chcę to przerwać. Obudź mnie! To jest mój koszmar. Obudź mnie, obudź! Ja chcę to przerwać. Stojąc przed tobą, muszę to dziś przyznać z otwartą szczerością. Z bólem się przyznać, powiedzieć o sekretach ze wszystkim zapoznać. Cały jestem niedoskonały, jadem goryczą przepełniany jedynie co mogę ofiarować prawdę o sobie. Teraz już masz wszystko, czym jestem, wszystko, co mam, czego mieć nie chcę. Teraz już znasz prawdę, kim jestem ja. Wykreowałem swój wizerunek, walcząc codziennie o lotny szacunek. Gonię za marnością, gonię za marnością. Usprawiedliwiam swoje mankamenty kierowane nieustannie przez swoje sentymenty sukcesu, pragnienie sukcesu, pragnienie. Rozbujany zagajnik to był przywilej dla was tutaj być. Teraz już masz wszystko, czym jestem, wszystko, co mam, czego mieć nie chcę. Teraz już znasz prawdę, kim jestem ja. Teraz już masz wszystko, czym jestem, wszystko, co mam, czego mieć nie chcę. Teraz już znasz prawdę, kim jestem ja. Odkryłem siebie przed tobą. Czy dalej podążysz za mną? Odkryłem siebie przed tobą.
Czy dalej podążysz za mną? Słuchajcie, chcemy wam bardzo podziękować za to, że przybyliście na ten koncert. Dziękujemy, że jesteście. Dziękujemy za Złotego Bączka. To dzięki wam tak naprawdę, organizatorom. Dziękujemy. Mamy do was ostatnią prośbę. Zaśpiewajcie razem z nami ten refren. Teraz już masz wszystko, czym jestem. Okej?
Teraz już masz wszystko, czym jestem.
Teraz już masz
wszystko, czym jestem.
Teraz już masz
wszystko, czym jestem ja.
Zagajnik teraz ty!
Teraz
Razem!
Teraz już masz wszystko, czym jestem, wszystko, co mam, czego mieć nie chcę. Teraz już znasz prawdę, kim jestem ja. Teraz już masz wszystko, czym jestem, wszystko, co mam, czego mieć nie chcę. Teraz już znasz prawdę, kim jestem ja. Na perkusji Bulion! Na gitarze Koni! Na klawiszach Polski! Na basie basista Wokal Mundo! I śpiewałem dla was jak łapki! I grała dla was Transgresja!
Czekajcie, czekajcie, o! Jest! Nie pamiętam dnia bez twojego poniżenia. Wszystko teraz to całkiem bez znaczenia. Oglądanie ciebie w stanie upojenia wytrzymiło mnie do końca oswojenia. Pełna była twarz pogardy zgorszenia. Dorastanie w tym chęć nie istnienia. Brak dobrego słowa, stąd upodlenia, stąd upodlenia. Powiedz, jak normalny mogłem być. Powiedz, jak normalny mogłem być. Dziwisz się, normalny mogłem być. Stworzyłaś we mnie owoc, jeden z tych siedmiu. Stworzyłaś we mnie owoc, jeden z tych siedmiu. To moja furia, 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 furia, to moja furia, furia, to moja furia. Dewastacja marzeń, operacja wyobrażeń, rewolucja snoju, postrzeganie tego gnoju, budowanie na nerwicy mózgowej, martwicy, tolerancja złudzeń i naszych wynaturzeń. Słuchajcie, uwaga, śpiewamy razem. Nabieramy sił, nabieramy mocy, nabieramy sił. W górę! To moja furia, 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 moja furia, furia, to moja furia, furia, to moja furia, furia, moja furia, to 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 moja furia, moja furia, to moja furia, furia, to moja furia, furia, to moja furia. Yeah!